<laughs> Ale patrz, tańczysz jak on! Siema wariaty, ty ChruPek. Dzisiaj gramy na Pillars na prywatnym serwerze. Patrz, tu jest twój pilar i tu jest mój, co nie? I mamy się pokonać.
No ale ja nie mam czym, co mam do ciebie młotkiem rzucać?
O, patrz, ale co jakiś czas dostajesz itemy, tu jest licznik. I zobacz, dostajesz jakieś losowe itemy, które były w całej grze. O.
<laughs> Berek.
<laughs> Aha, okej.
<laughs>
Tańczysz ze szczurem, jak wygrywasz. <laughs> Ja ci tłumaczę, a ty pił! I mnie na strzała zdjąłeś.
A gdzie jesteś?
Nie ma mnie. <clears throat> Nie widzisz mnie?
Widzę cię.
Nie. <clears throat> Halo? Halo? Dzień dobry. Wychyl nóżkę.
Nie mogę, czekaj, bo dostaję jakieś dziadostwo.
O nie! O nie! <laughs> Zrzut! Czuję się dzisiaj jak Bóg!
Ale nie trafiłeś. Przywaliłeś gdzieś tam w beczkę.
O. Co to jest? A nie! Nie ukryjesz się przed Bogiem Chrupkiem. Widocznie jednak ukryjesz.
Spadłem.
O.
Czekaj, przyłączę się na ten, do siebie.
U ciebie jest trochę zabawniej.
Ej, dlaczego jestem przy beczce? A gdzie ty jesteś?
A nie ma mnie.
Gdzie jesteś, synu?
Tata, mam bokserki!
A, widzę cię.
Oj, ojej, masz łuk! Siema, co tam? O. Życie mi przeleciało obok głowy!
<laughs> Berek.
Ej! A kuku!
<laughs> W kopyto ci strzeliłem. <laughs> Chodź.
Spadłem!
Spadłeś?
Ja się tak trzymam do ciebie. Wychylam, wychylam i...
I mogę sobie potańczyć ze szczurem. A okulary ma, no?
Pa, teraz mam okulary! Możesz upgrade'ować szczura taką wielką pulą wygranych. Ja widzę co...
<laughs> Nie, daleko nie poleciała.
Okej. A i tą kosą... Au!
<laughs>
Czemu ty masz takiego dobrego cela?
Czekaj, bo szczura trafię.
Piu!
Ej, ja do szczura strzelałem, teraz ja do ciebie.
O, mówiłem, żebyś z kosy nie walił. Bo kosa jest taka, że... Weź.
Dzięki mnie możesz zatańczyć ze szczurem.
<laughs> O, dzięki! Dzięki za tą łaskę! Zatańczę ze szczurem. Co tam?
A co to lampi?
Mam złotą rybę! Ona zabija nas... Ciuka na strzał.
<laughs>
O nie, ty masz złotą rybę moją! Wiesz, że ona ciuka na strzał? Obronię się, nie trafię. Pa, uniki. Ha, ha, ha. O, ej! Nie fair, trafiłeś.
To czekaj, uleczę cię teraz.
A, o. Piu! Chodź tu. Chodź tu.
Nie, nie ma mnie.
Radzę ci ich nie używać, bo one odrzucają, wiesz, pamiętasz, nie?
Co ty?
No. Nie, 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 pomocy!
I tany ze szczurem!
Ale patrz, tańczysz jak on!
Chcę wiedzieć, gdzie ty jesteś.
Nie powiem ci.
Wyłaź, wyłaź.
Nie będziesz miał takiej informacji.
Z pompy na daleko.
Nie tak! Tak się nie wychylaj.
Ach, przesadziłem.
Dara. Pa, ja też spadłem!
To kto będzie tańczył ze szczurem?
Nie wiem.
<laughs> Szczur sam zatańczy. Nikt nie tańczy ze szczurem. Nikt nie tańczy ze szczurem.
Szczur dzisiaj nikogo nie wziął do tańca.
<laughs> Berek.
Ej! Au! Aha, z pompy na daleko, nie fair! Nie można z pompy na daleko. A masz!
Można.
Wiesz co? Spal się! To tylko ja się spaliłem.
I tany ze szczurkiem.
Pa, oczko cię obserwuje.
<clears throat> No.
To ja jestem twoim oczkiem w głowie.
<laughs>
Robię najazd! Ta-da-da-da-da.
Masz prezenty! To od widzów.
Spadłem.
<laughs> Rzuciłem ci trochę prezentów od widzów.
A to tak... Pa, teraz szczurem, szczurem! Powiem ci, że outfit mu się często zmienia. Szczurowy outfit.
<laughs>
Fajny tryb.
Halo?
Z popy na daleko. A, co ty masz?
Ja nic.
Kapu! Kapu!
Kabum. <laughs>
20 HP ci zostało, nie fair!
I ten ze szczurkiem.
Znów mam tak zmieniony outfit znów.
No.
Ty dostałeś 9000 expa za tańczenie ze szczurem.
No bo ja dobrze tańczę.
Jezus.
<laughs> Nie ma mnie?
Podła.
<laughs>
Ej, ale do mnie to nie ubrał outfitu. Do mnie chyba nie ma szacunku. Co tam przeleciało?
Nie wiem.
Mój łeb!
<laughs> No twój.
Chyba ci trochę zimno. O nie, masz piorun! Tego, o czym myślisz? Tam mnie nie ma? Mis, wariacie. Co to tam było?
Paczki rzucam do ciebie.
Od widzów?
No tak. <laughs> O, dostałem.
To mogę ci coś na ucho powiedzieć.
No, walcowny szczur.
Mogę ci coś powiedzieć.
Nie można na filmach na ucho mówić.
A, okej, to jest szczur nudysta.
Berek. <laughs>
Berek.
Berek.
Och!
<laughs>
To jeszcze raz, bo przegrałem.
Okej.
<laughs> O!
Okej, co? Ale czapki już nie mógł założyć.
No naraz nie zakładał.
Jeszcze nam nie pokazał pewnie całego outfitu swojego.
No pewnie tak.
<laughs> A tak siadłem. A tak siadłem się nie powiódł. <laughs> Pa, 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 ściana! Nara. <laughs> Na miotle jadę, jestem Baba Jaga! Raz, dwa, trzy. Chrupko Jaga patrzy. Au! Au! Skąd ty do mnie strzelasz? Au!
O, to kończymy.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie, żartuję. O, jest w okularach. A to chyba numer telefonu do niego. Numer do szczura.
<laughs> Zadzwonimy do szczura?
No. <laughs> Z telefonu mamy. <laughs> Dobra, to jeszcze raz musimy, bo się włączyło.
Okej. Twój wzrok być za słaby na małego chrupka. Hej! Nie można się chować, kiedy ja strzelam.
<laughs> Można, nawet trzeba.
<laughs>
<laughs> Spadłem.
Nie myślałem, skąd ty do mnie strzelasz, a ty znowu do mnie strzelasz.
Jak już leciałem, to sobie postrzelałem.
To na dzisiaj już tyle i na wariaty. Pff, szczur. Ej, pa, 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 pa lato. Wygrałem. <laughs> Tu, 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 tu. Wyłączasz nagrywanie? Tu, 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 tu.
No, zapomniałem.